Witam wszystkich bardzo ciepło. Dzisiaj przyszedł czas opowiedzieć o Ewangelii według świętego Marka. Dużo mogę opowiadać o Janie zwanym Markiem. Jest to mój bohater sprzed 2000 lat. 25 lat temu przepisałem Ewangelię według Marka w języku angielskim, czyli skopiowałem Good News Gospel According to Mark. Książeczka była wydana w języku angielskim w Hongkongu. Kupiłem za $1.50 plus kasetę z piękną narracją za $2. Razem 3,50 bogactwo. 3,50 za całe, za poznanie Pana Jezusa. Jest to niecałe 10 złotych polskich. Ewangelię według Marka przepisałem w ciągu paru tygodni, a kasetę słuchałem ponad 6 lat, może 7. Przesłuchałem około 4000 razy. Aż będąc w Europie, słuchając Ewangelię według Marka, kasetę, samochodem i oddając samochód na lotnisku w Berlinie, kaseta została z tym samochodem. I tak pożegnałem się po około 7 latach z Ewangelią według świętego Marka w języku angielskim. I jeszcze tutaj dopowiem, że mieszkając w Kanadzie, w Kitchener, kiedyś dojeżdżałem do pracy około 30 kilometrów z Kitchener do Guelph. To około 30 kilometrów. I aby nie marnować czasu, słuchałem Ewangelię Marka. Skończyła się, przekręcałem jeszcze raz, jeszcze raz, no i tak przesłuchałem, jak powiedziałem, około 4000 razy. Tam i z powrotem, codziennie, słuchałem Good News about Jesus Christ, Son of God. I to mnie tak wciągło, to słuchanie Ewangelii Markowej, że do dzisiaj, jak mam trochę wolnego czasu, no to biorę i czytam.
Kiedyś mi ktoś zwrócił uwagę, że to było wydanie protestanckie. Moja odpowiedź była, a gdzie mogłem kupić Ewangelię według Marka, wydanie katolickie? No trudno. Kupić samą Ewangelię, czy według Marka, czy Mateusza, Jana, Łukasza, czy takie wydanie kieszonkowe, chyba do dzisiaj trudno kupić. W języku angielskim tak. I to są właśnie wydania protestanckie. I Ewangelię według Mateusza, Marka, Łukasza i Jana, a także Dzieje Apostolskie warto czytać, bo na podstawie Ewangelii dowiadujemy się o Jezusie. Tylko te źródła nam mówią o Panu Jezusie. To jest tak bardzo przydatne. I teraz lecąc gdzieś samolotem, to jeszcze samolot nie wystartuje, a ja już wyciągam z kieszeni Ewangelię według Marka i czytam. Tą samą, którą przepisałem ponad 25 lat temu. Znając na pamięć, ale za każdym razem odkrywam coś nowego. Pomagają mi w tym bibliści, których słucham bardzo często w internecie. Wykłady biblijne. Takim numer jeden wykładem to jest ksiądz profesor Waldemar Chrostowski. Jak ja go nazywam, nie tylko ja, chodząca encyklopedia biblijna. Następnie ksiądz profesor Dariusz Rosik z Wrocławia. Mój przyjaciel. Poznaliśmy się w Betlejem, niedaleko groty, gdzie urodził się Pan Jezus. Następnie ksiądz doktor Zbigniew Skuza. Piękne wykłady na temat Biblii w internecie. Pan Marian Majewski, profesor biblista, osoba świecka, który opowiada o Biblii, także na internecie. Muszę jeszcze wspomnieć o świętej pamięci bibliście, ksiądz profesor biskup Romaniuk. Biskup Romaniuk, który przetłumaczył całą Biblię na język polski, tak zwana Biblia Warszawsko-Praska. Pamiętam przez ponad 23 lata, jak przygotowywałem pogadanki pod tytułem Historia Kościoła w polonijnym programie Radio o późnej porze w Kitchener, no prawie ćwierć wieku. I w każdą niedzielę mówiłem o historii Kościoła, zwłaszcza o Biblii, czyli o Piśmie Świętym.
I wiele razy, przygotowując program, dzwoniłem z Kanady do Polski, do księdza profesora biskupa Romaniuka z prośbą o wyjaśnienia, o porady. Na przykład dzwoniłem, pytając się, co miał na myśli święty Paweł, pisząc w liście o chrzcie za umarłych. To jest tak tylko jeden przykład. Były to piękne rozmowy. Ksiądz profesor, biskup, biblista rozmawiał z amatorem, świecką osobą z dalekiej Kanady, jak często mówił. Ty do mnie dzwonisz z tej dalekiej Kanady. Biblia. Biblia mówią, że to książka, no bo tak wygląda. Ale można powiedzieć, że to jest biblioteka. Kilkadziesiąt książeczek pisanych może 1000 lat na wielu kontynentach, w Europie, Azji, Afryce. Słowa Boga pisane ludzką ręką. I tak opowiadałem o tej Biblii przez te wiele lat. No niestety, po inwazji, napadzie Rosji na Ukrainę w 22 roku zostałem wyrzucony, jak to można powiedzieć, na zbity pysk z programu radiowego przez prowadzącego tą audycję. Różnica zdań, no ten prowadzący wybrał człowieka, który powtarzał propagandę moskiewską. No ja na to się nie mogłem zgodzić. I Radio o Późnej Porze, ten program jest do dzisiaj i ten bloger, który tak chwali Putina i Moskwę, no ma swoją audycję do dzisiaj, a dla mnie już nie ma miejsca. Jest to bardzo bolesne było, tak postąpili ze mną trochę jak tak po bolszewicku, nagle. Były różnice zdań. No to wszystko można odsłuchać w archiwum, bo Radio o Późnej Porze ma archiwum i jak tylko ktoś kliknie w archiwum program z 13 marca 22 roku, to tam się dowie, jak to było 3 lata temu. Było, minęło, a szkoda.
Bo bardzo dużo słuchaczy czekało na moje te katechezy, pogadanki. Niestety, zostałem wyrzucony z tej audycji. Jestem teraz na YouTubie i pragnę kontynuować po tej przerwie trzyletniej, kontynuować moje pogadanki i dzielić się wiedzą i wiarą. Miałem mówić o Ewangelii według Marka, ale wstęp trochę się przedłużył. Już kończę, żeby to nie było za długie. Kończąc, powiem tylko, że Ewangelia według Marka w Nowym Testamencie jest jako druga, a w rzeczywistości była napisana jako pierwsza ze wszystkich Ewangelii. Nazywamy ją Ewangelią Marka, ale jest to Ewangelia, czyli dobra nowina o Jezusie, widziana oczami świętego Piotra. Co święty Piotr, apostoł, opowiadał w Rzymie, to jego uczeń Marek spisał. Jeszcze dopowiem, potocznie się mówi o czterech Ewangeliach. Ewangelia, czyli dobra nowina o Jezusie Chrystusie, Synu Bożym. Jednak Ewangelia jest tylko jedna, nie cztery. Ewangelia jest tylko jedna, według świętego Marka, świętego Mateusza, świętego Łukasza, Łukasz, Grek, lekarz z Antiochii nad Orantesem i według świętego Jana Apostoła, który napisał jako ostatni, gdzieś w latach 90. I wieku Anno Domini. Święty Jan, jak był apostołem i chodził po Palestynie z Panem Jezusem, był bardzo młody. Miał 12, 13, może 14 lat. Malarze, artyści malują go na obrazach, malowali. Jako osoba już dorosła, z brodą. No, tak sobie go wyobrażali. Według obecnej wiedzy to już nie ma tutaj dyskusji. Święty Jan był bardzo młody. Młody chłopak, 12-13 lat miał, jak chodził za Jezusem, jak stał przy krzyżu na Golgocie. A o Ewangelii według świętego Marka to może więcej powiem w następnych programach. Dziękuję Państwu za uwagę. Zostańcie z Bogiem.